Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Niedziela, godzina 11. Jak zawsze czas na live z Anią Słowińską. Live'y te robocze noszą tytuł Jeden krok do pewności siebie. A dzisiaj, słuchajcie, tematem będzie 5 moich najważniejszych życiowych lekcji. Ja się chwilę, słuchajcie, musiałam zastanowić, co jest dla mnie najistotniejsze, co powoduje to, że nie poddaję się, działam, że wystawiam się, słuchajcie, na różne trudne sytuacje, że porażki mnie nie zniechęcają, że sama kreuję zmianę, że właśnie krytyka nie podcina mi skrzydeł, że nie mówię do siebie językiem nienawiści, że po prostu nie zastanawiam się za długo, tylko działam. I wybrałam dla Was te 5 zasad. Nie było łatwo, ale udało się. Więc dziewczyny, zasada numer 1. Zasada numer 1 brzmi: jestem twórcą mojego życia. Czyli słuchajcie, nikt poza mną nie odpowiada za moje życie. Jest to chyba, słuchajcie, najważniejsze i było dla mnie równocześnie najtrudniejsze, czyli wzięcie odpowiedzialności za moje życie. Czyli od tej pory przestałam zrzucać winę na to, jak te moje życie wygląda, na kogokolwiek i na cokolwiek. Za moje życie nie są odpowiedzialni moi rodzice. Oni mnie owszem wychowali, ale słuchajcie, to jest przeszłość, a ja już jestem w teraźniejszości i zrzucanie winy na to, jak oni mnie wychowali, jak wyglądało moje dzieciństwo dzisiaj, to jest po prostu wymówka przed tym, żeby nie działać. Nie zrzucam też winy na jakieś moje wykształcenie, na brak pieniędzy. Jeżeli nie mam tych pieniędzy, to ja szukam sposobów, jak je zarobić najzwyczajniej w świecie, a nie siedzę i jestem taka, wiecie, skupiona w użalaniu się, jak to jest mi źle i ciężko. To jest tak, słuchajcie, że każdy z nas ma jakiś rodzaj dzieciństwa. Tam mógł być, słuchajcie, alkohol, tam mogły być rozstania rodziców, tam mogło być mnóstwo różnych rzeczy, tam mogło być bicie, wykorzystywanie, wszystko mogło się zdarzyć. Nie mamy wpływu na wszystko, co się w naszym życiu wydarza, bo te sytuacje mogą być różne, ale mamy wpływ na to, jak na te sytuacje zareagujemy. Czy ja po prostu te trudności zamienię na coś, co będzie pracowało na moją korzyść.
Więc słuchajcie, to ja decyduję, jak zareaguję na dane wydarzenie. Czy ono sprawi, że ja pozwolę sobie odebrać siłę i moc, czy też po prostu zacznę się z tym mierzyć. Trudności są od tego, żeby je pokonywać i one, słuchajcie, będą zawsze. Uzależniamy poczucie naszej wartości od innych ludzi albo od rzeczy, które posiadamy. Czyli uważam, że jestem tyle warta, nie wiem, ile mieszkanie, w którym mieszkam. Jestem tyle warta, ile samochód, którym jeżdżę. Jestem tyle warta, ile, nie wiem, telefon, jaki posiadam. Często też uzależniamy poczucie naszej wartości od tego, co ludzie o nas mówią. Ludzie w zależności od tego, jakie mają przekonania, jakie mają doświadczenia, albo jaką nogą wstali, lewą czy prawą, tak mogą nas traktować, takie opinie w naszym kierunku wygłaszać. I dopóki będziemy bazować, będziemy uzależniać poczucie naszej wartości od tego, co oni mówią na nasz temat, tak długo, słuchajcie, te poczucie wartości będzie poza naszą kontrolą. Ode mnie zależy moje poczucie własnej wartości. Od tego, czy ja działam, od tego, czy ja nabywam nowe umiejętności, czy każdego dnia daję z siebie 110%. Nie od tego, co inni ludzie myślą na mój temat, nie od tego, jakie rzeczy ja posiadam. I jest to jedno z kluczowych zasad, które należy wprowadzić w nasze życie. Czyli to ja jestem tym odnośnikiem, od którego zależy moje poczucie własnej wartości. Zasada numer 2. Porażka to wymówka. Porażka to wymówka. Wymówka do czego? Żeby, słuchajcie, nie działać. Porażka to jest nic innego, jak tylko i wyłącznie niewłaściwy sposób na zrobienie danej rzeczy. Szukamy rozwiązania. To oznacza, że w ten sposób tego nie zrobimy. Nie oznacza nic więcej. Nie oznacza, że my jesteśmy do niczego, że nic nie potrafimy. To oznacza tylko tyle, że musimy poszukać innego sposobu. Przez to, że mamy w głowie mnóstwo negatywnych przekonań na nasz temat, które bardzo często uformowały się w okresie dzieciństwa i my myślimy o sobie, że jestem do niczego, do niczego w życiu nie dojdę, jestem za głupia, jestem niewystarczająco, nie wiem, wykształcona, inni mają łatwiej, ja mam zawsze w życiu pod górę. My tak o sobie myślimy i to nas, słuchajcie, zatrzymuje. I teraz tak, gdy pojawia się w życiu szansa, to my co robimy? Pozwalamy, żeby ona przeszła po prostu nam koło nosa. Nie idziemy w tą stronę. Porażka to jest wtedy, gdy, słuchajcie, my Nie wykorzystujemy szansy, to jest porażka. Porażką jest zostanie w tym miejscu, w którym jesteś. Pamiętajcie, porażka to jest po prostu niewłaściwy sposób na zrobienie czegoś. W tą stronę nie możemy iść, idziemy w drugą. Potknęłam się, dobra, wyciągam z tego lekcję, działam w inny sposób. A my co robimy? Nie zaczynamy. Napotykamy pierwszą trudność i się od razu wycofujemy. Pamiętacie, trudności, podatki i śmierć. To dotknie każdego z nas. I trudności są po prostu stałą w naszym życiu i siłę zdobywamy poprzez przezwyciężanie tych trudności. Życie nie jest łatwe, to nie jest, słuchajcie, łąka z kwitnącymi kwiatkami, gdzie sobie po prostu leżymy, wszystko dookoła pachnie i jest słoneczko. W życiu bywa różnie, czasami nas po prostu dopadnie deszcz. Czasami ugrzęźniemy w błocie, czasami spadnie na nas śnieg. Bo często jeszcze ludzie, słuchajcie, poddają się przed samym szczytem, przeszli już spory kawałek drogi i na ten ostatni etap czasami, słuchajcie, brakuje już siły. Nie ma ludzi, słuchajcie, którym wszystko się udaje za pierwszym razem. Tak jesteśmy, nie wiem, zapatrzeni w Billa Gatesa, w Trumpa, w Elona Muska, w mnóstwo innych znanych osób. Oni popełnili mnóstwo błędów, na tym się uczyli. Porażka jest wliczona w sukces zawsze. Ile razy upadłyśmy, zanim nauczyłyśmy się jeździć na rowerze? Ile czasu uczyłyśmy się pisać? Ile czasu trzeba było poświęcić na to, żeby, nie wiem, nauczyć się jeździć samochodem? Co tak wsiadłaś, od razu umiałaś? No nie. Trzeba po prostu, nauka to jest proces. Proces. Uczymy się z każdym powtórzeniem, jesteśmy coraz lepsi i się nie poddajemy. Co stracisz, jeżeli nic nie masz? Nic nie tracisz. Tracisz co najwyżej okazję, która już może się więcej nie powtórzyć. To tracisz. Teraz słuchajcie, zasada numer 3. Coś, co bardzo często podcina Wam skrzydła, piszecie do mnie o tym, czyli o krytyce. Powiedzcie mi, czy miałyście taką sytuację, że czyjeś słowa, czyjaś opinia spowodowała, że nie zaczęłyście czegoś robić albo wycofałyście się z jakiegoś projektu? Czy były takie sytuacje, że opinia drugiego człowieka albo to wasz strach przed tym, co oni pomyślą, jak wam się nie powiedzie, czy to was kiedykolwiek w życiu zatrzymało? Więc dla mnie, słuchajcie, krytyka, i to jest zasada numer 3, dla mnie krytyka nie ma znaczenia. Nikt mi nie będzie mówił, co mogę, a czego nie mogę osiągnąć. Przekonam się o tym sama. Nikt mi nie będzie mówił, co mogę, a czego nie mogę osiągnąć. Przekonam się o tym sama.
I będę tak długo działała, aż to osiągnę. Będę tak długo się uczyła, będę tak wytrwała, aż dojdę tam, gdzie chcę. Bo co bym nie zrobiła, słuchajcie, i tak mnie skrytykują. To Marcin Osman, ja u niego to usłyszałam. Czy ci ludzie zapłacą twoje rachunki? Czy ci ludzie, gdy będziesz chora, gdy będziesz potrzebowała pieniędzy, czy oni ci pomogą? Nie sądzę. Jak ktoś ci mówi, że coś nie jest dla ciebie, to ta osoba tak naprawdę myśli, ona myśli, żeby tego nie zrobiła. To ona myśli, że to nie jest dla niej, bo ludzie formułują opinię na podstawie własnych doświadczeń, własnych przekonań, tego, co przeszli. Więc jak ktoś ci mówi swoją opinię, to to jest jego opinia. On ciebie nie zna. On może sobie coś wyobrażać, a tak naprawdę mówi o sobie. On by tego nie zrobił, on uważa, że nie dałby rady. Też ludzie, słuchajcie, bardzo często krytykują z zazdrości. Bo teraz zobacz, jeżeli jesteś w grupie, w której wszyscy siedzą i zbiorczo narzekają, jak jest źle, ale nadal siedzą i nic z tym nie robią. I ty spróbujesz wystawić głowę i spróbujesz, będziesz chciała coś zrobić, rozwijać się, nawet zacząć studia podyplomowe, to oni cię będą gasić. Bo co to oznacza? Że ty coś zrobiłaś, a oni zobaczą, że są gorsi, że im się nie chce, że się boją, dlatego będą z całej siły cię ściągać w dół. Krytykują nas ci, którzy są z tyłu za nami, bo my poszłyśmy do przodu. Pamiętajcie, nie musicie się tłumaczyć. Mam inne zdanie na ten temat, albo po prostu i tak zrobię swoje. W zależności do kogo się zwracacie, nie, jeżeli chcecie być bardzo grzeczne, to po prostu tak, dziękuję za twoją troskę. Zdecyduję sama, co mam robić dalej. Po prostu. Więc gdyby mnie miały cudze komentarze zatrzymywać, nie. Ja wiem, ile jestem warta, wiem, co potrafię i po prostu wprowadzam to w życie. Ważne jest, żeby się zastanowić, jaką korzyść ma ta osoba, która nas krytykuje. Czy on nas krytykuje, bo chce obniżyć swój poziom stresu? Czy on nas krytykuje, bo on jest nieszczęśliwy? Czy on nas krytykuje, bo nam zazdrości? Czy on nas krytykuje, bo on się będzie czuł gorszy? Tak? Jaki jest powód tej krytyki? Więc gdy ktoś mi daje poradę, to ja się zastanawiam, czy ten człowiek dotarł tam, gdzie ja chcę dotrzeć. Ludzie, tak zwani ludzie sukcesu, oni nigdy was nie skrytykują. Jeżeli ktoś przeszedł jakąś drogę, to wie, ile tam jest wysiłku, ile tam jest ciężkiej pracy, ile tam jest często łez, ile tam jest zwątpienia w siebie, ile tam jest spotykania się i podnoszenia. Gdy ja się zwracałam do ludzi, którzy dotarli tam, gdzie ja chcę o poradę, oni mi zawsze pomagali.
Bo oni przeszli tą drogę i oni rozumieją, ile za tym stoi pracy. Zasada numer 4, niezwykle ważna. Nie kopać siebie. Czyli, słuchajcie, nie mówimy do siebie językiem nienawiści. Jakie krzywdzące słowa mówicie do siebie? Co tam w głowach waszych się pojawia? Jaka myśl? A może też mówicie to do siebie, gdy jesteście same głośno. Czy tam jest, jesteś idiotką, jesteś kretynką, nikt cię nigdy nie pokocha, jesteś beznadziejna, znowu ci nie wyszło, znowu czegoś nie zrobiłaś. Czy macie w waszych głowach tego typu słowa? To było dla mnie najtrudniejsze, żeby w momentach, kiedy jest źle, a często, słuchajcie, jest w życiu źle, żeby jeszcze sobie samej nie dokopać, bo pomyślcie tak racjonalnie, czy to nam pomoże? Czy to coś dobrego da, że my siebie jeszcze zbesztamy, skopiemy? Słuchajcie, nic to nam nie da. To nam odbierze tylko energię. Później się podniesiemy. Gdy siebie kopiemy, odbieramy sobie energię same. Same jesteśmy swoim największym krytykiem. Jestem do niczego. To może oznaczać, że nie umiesz jakiejś konkretnej rzeczy. Bo teraz słuchajcie, przyznaję się, ja nie umiem piec ciast. Umiem upiec jedno czekoladowe. Mogę Wam wszystko napisać. Kocham pisanie, jestem świetna w pisaniu. Uwielbiam pisać. Pieczenie ciast jestem do niczego. Czy ja generalnie jestem do niczego? Nie. Ja nie potrafię upiec innego ciasta poza czekoladowym. Koniec, kropka. Czy ja mam to rozciągać, to, że nie potrafię upiec ciasta na całe moje życie? No nie. Nie bierzemy do siebie tego. Czyli nie ja jestem błędem, tylko ja popełniłam błąd. Pamiętajcie, że gdy kopiemy siebie, to my jesteśmy w silnych emocjach. Emocja przychodzi i odchodzi. Traktujemy siebie jak przyjaciółkę. Powiedziałbyśmy, słuchaj, lepiej będzie, to jest tylko chwilowe. Przejdzie, słuchaj, będzie dobrze. Tak byśmy powiedziały do przyjaciółki. I tak siebie traktujemy. Wszystko, co Wam mówię, to ja przez to przeszłam, przeżyłam i stosuję. I teraz słuchajcie, zasada ostatnia, piąta, bardzo ważna. Pewność siebie oznacza działanie. Powtarzam. Pewność siebie oznacza działanie. Słuchajcie, ta pewność siebie, jak tak będziemy siedzieć, myśleć i nic nie robić, to ona nie spłynie na nas świetliście prosto z nieba, że pewnego dnia wstanę i powiem, jestem pewna siebie. Tak się, słuchajcie, nie zadzieje. Dziewczyny, obudźcie się.
Pewność siebie to działanie, czyli sprawczość, skuteczność. Czyli po prostu biorę się do działania i w działaniu nabywam tą pewność siebie. My często mówimy, że wychodzimy ze strefy komfortu. Ja bardzo nie lubię tego wychodzenia, bo dla mnie oznacza, że ja coś zostawiam z tyłu, a ja po prostu poszerzam, czyli do moich obecnych umiejętności dokładam jeszcze inne. Czyli słuchajcie, poszerzamy naszą strefę komfortu, uczymy się nowych rzeczy, robimy te nowe rzeczy, sprawdzamy siebie i to jest właśnie pewność siebie. Czyli, że ja w danej sytuacji, to jest moja wiara, że ja sobie poradzę, nauczę się czegoś, poproszę o pomoc. To jest dla mnie pewność siebie. Czyli odwaga to jest działanie pomimo strachu. Ona też nie spłynie z nieba. Czyli tak, to ja jestem twórcą mojego życia, porażka to wymówka, krytyka mnie nie zatrzyma. Zasada czwarta, nie kopać siebie. I zasada piąta, pewność siebie oznacza działanie. Zasada szósta, powtarzać codziennie te 5 zasad. <laughs> Działamy, słuchajcie, działamy. I dajemy z siebie 110%, tyle ile możemy, najwięcej w danym momencie. Dziękuję Wam bardzo, że ze mną byliście. I teraz tak, przypominam, słuchajcie. Jest w chwili obecnej promocja z okazji Dnia Mamy, więc albo kupujecie mamie, albo sami korzystacie. Jest promocja na książkę Radość istnienia, czyli jak radzić sobie z życiowymi trudnościami. Dla panów uprzedzam w razie czego, jest pisana z żeńską końcówką, dla kobiet, ale ja zawsze mówię, że skoro ja przeczytałam tyle książek z męską końcówką, to panowie chyba sobie też mogą poradzić. Są w promocji karty motywacyjne, myśli, które dodadzą Ci skrzydeł. Wchodzicie na annasłowinska.pl, tam macie zakładkę dla Ciebie, tam macie wszystkie moje produkty. Ale słuchajcie, książka zamiast 43 zł kosztuje 33, karty zamiast 59 47. Taka promocja z okazji Dnia Mamy. Możecie kupić mamie, możecie kupić siostrze, możecie kupić przyjaciółce, możecie kupić sobie, czyli ten zestaw, który jak najbardziej polecam, zamiast 102 zł kosztuje 80. Promocja trwa do 26 maja, potem wskakują normalne ceny. Także słuchajcie, zachęcam do kupienia. To wszystko, o czym dzisiaj mówiłam, ma rozwinięcie w tej mojej książce. Zapraszam do oglądania live'ów i oczywiście zapraszam Was za tydzień. 11 godzina. Widzimy się na live'ie i nawet w ten wolny dzień robimy coś dla siebie. Czyli motywujemy się, a potem działamy. Trzymajcie się. Cześć.